Wiele wskazuje na to, że już niebawem, bo na początku 2026 roku Bułgaria może stać się kolejnym państwem członkowskim strefy euro. Jak donosi agencja Reuters, Komisja Europejska prawdopodobnie już 4 czerwca wyda pozytywną rekomendację w tej sprawie. Decyzja ta jednak nie jest jednoznacznie przyjmowana przez bułgarskie społeczeństwo, które pozostaje w tej kwestii mocno podzielone. Bułgaria, która dołączyła do Unii Europejskiej 1 stycznia 2007 roku zgodnie z traktatami akcesyjnymi, zobowiązała się do przyjęcia wspólnej waluty. Droga do tego celu nie jest jednak automatyczna i wymaga spełnienia precyzyjnie określonych warunków, znanych jako kryteria konwencji z Maastricht. Należą do nich utrzymanie stabilności cen, co oznacza niską inflację, zapewnienie stabilnych finansów publicznych, czyli utrzymanie deficytu budżetowego poniżej 3% PKB oraz długu publicznego nie przekraczającego 60% PKB, gwarancja stabilności kursu walutowego, co wiąże się z co najmniej dwuletnim udziałem w mechanizmie kursowym ERM2 bez poważnych wahań, a także zbieżność długoterminowych stóp procentowych, które nie mogą znacząco odbiegać od średniej w krajach Unii Europejskiej o najniższej inflacji. Bułgaria formalnie wkroczyła do tzw. poczekalni strefy euro, czyli mechanizmu ERM2 10 lipca 2020 roku. Od tego momentu kurs bułgarskiego lewa został sztywno powiązany z euro. Pierwotne plany zakładały przyjęcie wspólnej waluty już na początku 2024 roku, jednak termin ten uległ przesunięciu. Głównymi przyczynami tej zwłoki była wysoka inflacja będąca pokłosiem pandemii COVID oraz konfliktu zbrojnego w Ukrainie, a także brak wystarczającej gotowości politycznej, w tym stabilnej większości parlamentarnej popierającej ten krok. Mimo perspektywy dołączenia do Eurolandu nastroje społeczne w Bułgarii są dalekie od entuzjazmu. Opublikowane w styczniu przez radio BNR wyniki badań opinii publicznej wskazują, że aż 57,1% Bułgarów sprzeciwia się zmianie waluty, podczas gdy za jej wprowadzeniem opowiada się 39% respondentów. Największy sceptycyzm wykazują starsi obywatele kraju. Główne obawy przeciwników euro dotyczą potencjalnego wzrostu cen oraz utraty przez rząd kontroli nad krajową polityką monetarną. Z kolei zwolennicy argumentują, że przyjęcie wspólnej waluty przyczyni się do zwiększenia stabilności gospodarczej kraju i ułatwi dostęp do międzynarodowego finansowania. W najbliższą środę, 4 czerwca, Komisja Europejska ma opublikować tzw. raport konwergencji, który oceni stopień przygotowania Bułgarii do przyjęcia euro. Wszystko wskazuje na to, że ocena będzie pozytywna. Tego samego dnia swoją opinię przedstawi również Europejski Bank Centralny, jednak to stanowisko Komisji będzie miało decydujące znaczenie. Premier Bułgarii Rosen Żelazkow wyraża optymizm co do treści raportu, zapewniając jednocześnie, że jego rząd podejmie wszelkie niezbędne kroki, w tym zmiany prawne, aby zagwarantować bezpieczeństwo oszczędności bułgarskich konsumentów po wprowadzeniu euro. Nie wszyscy jednak podzielają ten optymizm. Prezydent Bułgarii Rumen Radew, a także niektóre partie nacjonalistyczne otwarcie krytykują plany wejścia do strefy euro, ostrzegając przed nieuchronnym ich zdaniem wzrostem cen. Prezydent Radew sugerował nawet przeprowadzenie ogólnokrajowego referendum w celu opóźnienia akcesji, jednak jego inicjatywa nie zyskała szerokiego poparcia w parlamencie. Jeśli Bułgaria ostatecznie przyjmie wspólną walutę, stanie się 21. członkiem strefy euro i drugim po Chorwacji krajem, który dołączył do niej w ciągu ostatniej dekady.
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.